Po raz dwudziesty mamy szansę uczestniczyć w festiwalu. Każdego roku rozpoczynamy korowodem, przemarszem przez nasze miasto, zmierzając do Rynku Wielkiego w Zamościu.
dwadzieścia lat temu ówczesny zarząd Stowarzyszenia Przyjaciół Ludowego Zespołu Pieśni i Tańca Zamojszczyzna wpadł na pomysł, żeby zaprosić do Zamościa zespoły, które gościły nas gdzieś tam za granicą, ponieważ zespół sporo wtedy wyjeżdżał, koncertował w wielu stronach Europy. I tak narodziła się koncepcja Międzynarodowego Festiwalu. Wpierw zakładaliśmy, że będzie to tylko festiwal, który, na który będziemy zapraszali zespoły z Europy, więc stąd nazwa EUROFOLK. Natomiast z czasem festiwal rozrósł się do takich rozmiarów, że gościmy na nim nie tylko zespoły z Europy, ale już i z całego świata.
Kochamy was, Polsko!
Kocham EUROFOLK za możliwość poznania folkloru innych krajów. Ja kocham EUROFOLK za to, że można poznać nowych wspaniałych ludzi. A ja kocham EUROFOLK za nocne potańcówki.
My przyjechaliśmy do Zamościa promować naszą kulturę i tradycję Polakom. Mi się bardzo podoba Zamość, to bardzo piękne stare miasto, jest bardzo pyszne piwo.
EUROFOLK is great because of the audience, how they uh, learned our dances, their enthusiasm and kindness. EUROFOLK is great because of the food. We really liked Polish food. And EUROFOLK is great uh, because we could be together with other foreign groups, and that's the soul of every festival. Really, we really enjoyed being here. Thank you.
EUROFOLK jest świetny, ponieważ publiczność uczy się tańców węgierskich. Jest też świetny, ponieważ mieli możliwość Z przetestowania naszych, naszego jedzenia i jest, festiwal jest super również dlatego, bo e, mogą z innymi krajami się zapoznawać i też uczyć się ich kultur.
Eurofolk to nasze zamojskie okno na świat, a taniec i taka zabawa to chyba najlepsza, co, co wymyślono w historii ludzkości, do tego, żeby się bawić, do tego, żeby się poznawać. W tym roku to już dwudziesty raz, kiedy gościmy gości no, z całego świata, począwszy od Ameryki Południowej, a skończywszy na dalekiej Azji. Korea Południowa, która tutaj pokazała piękne show, też pokazuje, w jaki sposób można kulturę z Korei Południowej przenieść do Europy. Myślę, że widowiskowość tego tańca była czymś szczególnym dla naszej zamojskiej publiczności.
Towarzyszą nam nie tylko koncerty, mamy jeszcze wiele atrakcji, zabawy na Rynku Wielkim, wieczory folkowe. Mamy okazję również uczestniczyć we mszy świętej bardzo uroczystej w oprawie międzynarodowej. Mnóstwo się dzieje w czasie festiwalu. Dziękujemy każdej osobie, która w jakikolwiek sposób przyczynia się do tego, żeby Eurofolk żył tętnim życiem. Słyszycie Państwo, taniec, muzyka, śpiew to jest to, co łączy wszystkie kraje, które przyjeżdżają do Zamościa. Zamojszczyzna fenomenalnie wpisuje się w ten klimat, pokazujemy piękny polski folklor, cieszymy się tym, że możemy z całym światem radować się.
사랑해요, Zamość.